Proszę, pan radny Wiesław Widera.
Szanowni Państwo, ja bym chciał tutaj dołączyć właśnie do Pani Radnej Pawłowskiej. Właśnie chodzi o bezpieczeństwo dzieci. Ja tutaj mam też taką interpelację. Z uwagi na, na liczne apele nauczycieli i rodziców odnoszące się do bezpieczeństwa uczniów szkół Gimnazjum numer dwa i Ośrodka Szkolno-Wychowawczego we Wschowie ponownie prosimy o założenie barierek ochronnych i postawienie wiaty w miejscu zatrzymania się autobusów dowożących dzieci do szkół. Wiadomo, że w tym roku szkolnym dzieci przybyło i teraz tam jest naprawdę niebezpiecznie. Na dowód tego tu jeszcze są dołączone fotografie po prostu, co się dzieje, czy w godzinach szczytowych podjeżdżają autobusy i dzieci po prostu usiłują, no, są na jezdni, przechodzą przed po prostu autobusem i jest to niebezpieczeństwo.
Nasunęła mi się taka refleksja tutaj, jeśli chodzi o teren, y, okolice gimnazjum numer dwa, ponieważ pan Wiesiu do swojej interpelacji dołączył zdjęcia młodzieży z, zbierającej się tam przy autokarach. I myślę, że problem nie dotyczy tylko zamontowania barierek ochronnych, ale również edukacji młodzieży, bo tutaj pan Wiesiu zgłasza, że w sezonie letnim młodzież również siada na chodnikach z wyciągniętymi wprost na jezdnię nogami i nie reaguje w momencie nawet, gdy podjeżdża sam autokar. Także również myślę, że należałoby tej młodzieży zwrócić uwagę, tam są chodniki z obu stron i naprawdę mają którędy chodzić. A druga rzecz, być może również będzie pomocny jakiś dyżur nauczycieli z gimnazjum numer dwa w tym miejscu. To wszystko, dziękuję.